Witamy Państwa na polach Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Aktualnie znajdujemy się na kolekcji jęczmienia ozimego. Przygotowaliśmy dla Państwa tutaj 7 odmian. Wśród nich znajdują się 4 odmiany populacyjne i 3 odmiany mieszańcowe. Przypomnę tylko krótko, że odmiany mieszańcowe charakteryzują się tym, że można opóźnić przykładowo siew nawet do tygodnia czasu, a to dzięki temu, że silniej początkowo potrafią przyrastać, szybciej się krzewić i dzięki temu właśnie opóźniamy termin siewu. Tutaj jeszcze tylko dodam, że wśród tych 7 odmian mamy 5 odmian czterorzędowych, a 2 odmiany dwurzędowe.
Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Krzysztof Domagała. W Świętokrzyskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego zajmuję się sprawami nawożenia, ochrony roślin. Chciałbym zwrócić uwagę na kilka ważnych aspektów uprawy jęczmienia ozimego. Pierwsza sprawa, wybór pola. Stanowisko no najlepiej strączkowe, po roślinach strączkowych, po rzepaku, ale tutaj bardzo ważna sprawa, odczyn. Odczyn musi być zbliżony do obojętnego, absolutnie jęczmień ozimy nie znosi gleb kwaśnych i uprawa na takich glebach będzie nieudana. Następna sprawa, termin siewu tutaj jest między 10 a 15 września w rejonie województwa świętokrzyskiego. I tutaj następna bardzo ważna sprawa, wybór odmian. Powinniśmy zawsze wybierać odmiany najbardziej zimotrwałe. Te, które są tutaj na kolekcji, mają piątkę odporności, czyli dla jęczmienia ozimego jedną z wyższych. Następna bardzo ważna sprawa to jest bardzo dobra zaprawa do zaprawiania nasion, ponieważ jest okres jesienny, na ogół jest obecnie wydłużony, są lżejsze, przejście jesieni w zimę i duża wilgotność.
I jęczmień, liście jęczmienia są narażone na atak ze strony chorób, a dobra zaprawa temu zapobiega i trzeba po prostu już zastosować tą lepszą zaprawę w przypadku jęczmienia ozimego. Ważne, żeby ta zaprawa miała w swoim zakresie zwalczanie pleśni śniegowej, bo często jęczmień może być narażony na atak tej choroby. Na wiosnę ważnym zagadnieniem jest wykonanie zabiegu fungicydowego w momencie koniec krzewienia, początek strzelania w źdźbło, ponieważ po okresie zimy jęczmień już może być porażony chorobami i właśnie to wczesne zastosowanie fungicydów zapobiega rozwojowi tych chorób i jeżeli jęczmień jest siany po gorszym, na złym stanowisku, powinny fungicydy uwzględniać zwalczanie chorób podstawy źdźbła. Ale tutaj, mówię, wczesne zastosowanie fungicydu przyczynia się do tego, że jęczmień jest zdrowy, nie rozwijają się choroby, a dzięki temu, że jest zdrowy, może po prostu lepiej plonować. Drugim, następnym ważnym okresem jest okres kłoszenia i tutaj też musimy zastosować fungicyd, żeby ochronić liść flagowy i kłos przed chorobami. Taką najgroźniejszą chorobą jest fuzarioza zbóż. Znowu zastosowanie odpowiednich fungicydów zapobiega tym chorobom i pozwala uzyskać dobry plon. Bardzo ważną sprawą i trudną jest też w jęczmieniu ozimym stosowanie antywylegaczy, ponieważ kto uprawiał jęczmień, wie, że mogą one wylegać na bardzo dobrych stanowiskach, a więc tutaj odpowiednie wzmacniające źdźbło preparaty można zastosować w okresie do liścia flagowego, w fazie wstrzelania w źdźbło. Zwrócić tylko trzeba uwagę na to, żeby w tym okresie nie było przymrozków, gdyż może to w połączeniu z antywylegaczem spowodować uszkodzenia rośliny. W ubiegłym roku na takiej plantacji jęczmienia ozimego plony wynosiły w zależności od odmian od 7 do 7,5 tony z hektara, a więc na naszej glebie plony były zadowalające. Absolutnie gleba uprawiana pod jęczmień ozimy nie może być zakwaszona. Odczyn powinien być zbliżony do obojętnego i dobrze by było, żeby była również dobra zawartość magnezu. Wtedy jęczmień ozimy podczas zimy nie żółknie, tak? Ma naturalną zieloną barwę i lepiej znosi przezimowanie.
Innym ważnym elementem jest dobra zaprawa. Tutaj okres jesienny cechuje się tym, że teraz są dłuższe jesienie, w takiej przedzimie jest dużo, dużo wilgoci i naraża to jęczmień na występowanie chorób liści, grzybowych liści, a dobra zaprawa, taka z górnej półki, pozwala uniknąć, zapobiec tym chorobom. W okresie wiosennym, jak ruszy wegetacja, też często po zimie zasilanie azotem, też nie za wysoka dawka, żeby nie było nadmiernego rozkrzewienia. Dobrze też by było, żeby to była saletra z dodatkiem magnezu. Wtedy jęczmień szybko, ponieważ po zimie jest przyżółknięty, odzyskuje swoją zieloną barwę i prowadzi fotosyntezę. Następnym ważnym elementem jest zastosowanie fungicydów, które hamują rozwój chorób typu mączniak, septoriozy liści, ale głównie też choroby podstawy źdźbła, ponieważ te choroby przyczyniają się do wysokich strat w plonie. W okresie liścia flagowego i początku kłoszenia powinniśmy również zastosować fungicydy, żeby ochronić ten liść flagowy i kłos, żeby był jak najdłużej zielony i jak najdłużej prowadził asymilację. Wtedy jest prawdopodobieństwo uzyskania wysokiego plonu. Ważnym elementem też agrotechniki jęczmienia jest usztywnianie łodygi. Są specjalne preparaty i można to robić, tylko trzeba pamiętać, żeby w tym okresie nie było przymrozków.